I witam hodowców i hodowczynie. Dzisiaj pierwszy lot konkursowy 120 km szamotuły. Gąbki jeszcze nie zostały wypuszczone z powodu pogody. Na miejscu wypuszczenia gąbków strasznie pada. Jest godzina za chwilę za, 10, za 11 minut 11 także czekamy na telefon aż gąbki zostaną wypuszczone teraz pokażę może gołębniki w środku tutaj jeszcze pokażę czym spryskuje gołębnik przed przylotem gołębi jak widać olejek lawendowy ma właściwości uspokajające mam tutaj przygotowane Pół banieczki wody na te pół banieczki wody daje 20 kropli. Jest bardzo mocny zapach tego. Teraz wejdę może do gołębnika. Gołębnik, oczywiście wysprzątany, uszykowany do przodu gołąbków. Tutaj parę gąbków jeszcze zostało. Niekodem nie wszystkich gąbków. Tutaj mamy ustawioną już antenę. Na liście gąbków prowadziłem w tym roku 73 sztuki. Dzisiaj na lot włożyłem 51 sztuk. Trochę z 25 gąbków zostało w domu. Teraz przejdę do drugiej części golewnika. jesteśmy w drugiej części golewnika. Zegar mamy podłączony. Czekamy na gołąbki tak, ta też jest podłączona. Także tak to wygląda. Teraz sobie w kropie 20 kropelek. Mamy przygotowane teraz sobie sprytkamy salutki kołemnik. Przechodzimy do drugiego gojemnika i teraz pryskamy drugą część gojemnika. gląda, Także pogoda nie rozpieszcza. Tam może trochę jaśniej jest. Gąbki jeszcze nie zostały wypuszczone. Nie ma żadnego telefonu. Jest godzina 11:02. Także czekamy na przylot. Na wypuszczenie gąbki. I pojawił się pierwszy gołąbek. Czerwony. Lata nad glebnikiem. Poczekam aż usiądzie. Długo.

Jest kolejny gołąbek. Bardzo mocno się zaczęło padać. Ale gołąbki już przeleciały. Wracają od tyłu. Chodź, coś, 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 Jest kolejny gołąbek. Ląduje. Gołąbek się odbił także czekamy na kolejne gołąbki jest kolejny gołąbek płowy ale ten przyleciał z kierunku Jest kolejny gołąbek, ale ten już bez tipesa. A to był gołąbek, wrócił mi gołąbek. On nie miał tipesa, on wrócił z próbnego lotu. I są kolejne dwa gołąbki.

Oh, tyłu Yes, kolejny gołąbek Także gąbki się zlatują pojedynczo, po dwa, ale wszystko wraca od tyłu. Także chyba na tym już zakończymy na razie tą relację. I po pierwszym locie konkursowym. Lot konkursowy to się bardzo ciężki. W oddziale nie ma 70% głębi. Bardzo duże straty. Wiało, padało. Wczoraj dostałem telefon. Jeden gołąbek wylądował w kluczborku w pomorskim U stolarza. Weszedł mu do stolarni. Stolarz zadzwonił, że gołąbek dostanie wody. Dam mu tam trochę ryżu i go wypuści. Także ciężki lot. Jeden gąbek w konkursie 4949, numer obrączki. Także pozdrawiam hodowców, hodowczynie.